Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim kursie. Tym razem jest to druga część kursu dotyczącego kratownic. W pierwszej części omówiłem metodę równoważenia węzłów, która służyła do wyznaczania sił w prętach kratownicy. Tym razem w tej części kursu, to jest ten taki jakby drugi poziom kursu, omówimy sobie metodę Rittera. Oczywiście, abyście mogli w pełni zrozumieć, o co chodzi w metodzie Rittera, musicie najpierw zrozumieć pierwszą część kursu, w której opowiadam o kratownicach, mówię, co to jest kratownica, mówię, z czego składa się kratownica, jak działają siły w prętach kratownicy i tak dalej, i tak dalej, prawda? Dopiero po tym pierwszym kursie możemy teraz porozmawiać sobie o metodzie Rittera, prawda? Czyli drugiej alternatywnej do metody węzłowej, metodzie, która pozwala nam na wyznaczanie wartości sił w prętach kratownicy. I teraz tak, jaka jest idea metody Rittera, zwanej też czasami metodą przecięć? My kratownicę możemy sobie teraz przeciąć płaszczyzną, czyli rysujemy sobie płaszczyznę, którą tą kratownicę przecinamy. Ale jakie są warunki tego przecięcia? Bardzo ważne, że my możemy przeciąć kratownicę wyłącznie przez trzy pręty i z tego te trzy pręty nie mogą wychodzić z jednego węzła. Czyli zobaczcie, na przykład przekrój taki. No, to jest zły przekrój, to nie jest przekrój Rittera, ponieważ dlaczego? No bo przeciąłem przez trzy pręty, więc pierwszy warunek jest spełniony, bo mamy raz, dwa, trzy pręty, ale nie jest spełniony drugi warunek, czyli mówiący o tym, że te trzy pręty nie mogą wychodzić z jednego węzła. No i zobaczcie, ten pręt, ten pręt i ten pręt, one wychodzą z jednego węzła, więc to nie może być przekrój metody Rittera. Ale zobaczcie, na przykład wykonam sobie taki przekrój, prawda? Płaszczyzną alfa, alfa. I teraz tak, sprawdzamy, czy są spełnione warunki metody Rittera. Więc tak, przeciąłem przez trzy pręty. No to się zgadza. Raz, dwa, trzy pręty. I teraz tak, sprawdzam, czy te trzy pręty nie wychodzą z jednego węzła. No nie wychodzą, no bo zobaczcie, ten pręt wychodzi z węzła, powiedzmy sobie, że ponumerujemy sobie jeszcze węzły, to będzie nam się łatwiej mówiło. To będzie pierwszy, drugi, trzeci, czyli podobnie jak to robiliśmy wcześniej w metodzie równoważenia węzłów, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. No i zobaczcie, ten pręt wychodzi albo z węzła 7, albo z węzła 8. Ten pręt wychodzi, powiedzmy sobie, też z węzła 7 albo z węzła 1, ale pręt 1, 2 już nie ma nic wspólnego z prętem 8, 7, 8, bo wychodzi z węzła pierwszego albo z węzła drugiego, więc widzimy, że mamy trzy pręty, z czego Jeden z nich nie wychodzi z tego węzła, co pozostałe, więc spokojnie możemy taki przekrój nazwać przekrojem Rittera, prawda, i możemy używać go do obliczeń. Oczywiście tych przekrojów możemy w tej kratownicy wykonać więcej. Załóżmy kolejny przekrój, powiedzmy sobie, tym razem przetnę sobie w taki sposób, prawda? Również to będzie przekrój beta, beta. I teraz tak, sprawdzamy warunki, czy są spełnione. Mamy trzy pręty, raz, dwa, trzy pręty, ok. No i wszystkie trzy z jednego węzła nie wychodzą. Dlaczego to jest takie ważne, żeby one nie wychodziły z jednego węzła? No bo zobaczcie, wrócę jeszcze do tego pierwszego przekroju, który zrobiłem. O, tutaj. Te trzy pręty wychodziły z jednego węzła, więc zobaczcie, to już de facto nie jest metoda Rittera, tylko to jest metoda węzłowa, no bo ja dokonując takiego przekroju, ja de facto wyciąłem z tej kratownicy węzeł numer 1. Dlatego to nie jest dobry przekrój dla metody Rittera. I teraz zobaczcie, tych przekrojów, tak jak powiedziałem, można wykonać więcej. Jeszcze mogę zrobić to, zobaczcie, mogę sobie przekroić na przykład w sposób taki, prawda, o, również, prawda, gamma, gamma. Czyli jak widzicie, jest wiele możliwości przekrojenia kratownicy, no, pod warunkiem, że jak gdyby pilnujemy tych dwóch zasad, czyli trzy pręty, przecinamy przez trzy pręty, nie mniej, nie więcej, oraz te trzy pręty nie powinny wychodzić z jednego węzła. I teraz tak, zróbmy sobie taki przekrój w tej kratownicy, przekrój Rittera. No i pokażę Wam, w jaki sposób sobie oznaczyć siły w prętach, prawda, kratownicy, te siły w tych prętach, które przecięliśmy, prawda? I powiem Wam też, jakich równań możemy używać w metodzie Rittera, prawda? To zanim oczywiście później przejdziemy sobie do przykładów. No, zobaczcie, na przykład przekrój taki, nie? O, nazwę go sobie tam alfa, alfa. Jest przekrojem Rittera, ponieważ zobaczcie, przecina raz, dwa, trzy pręty i trzy pręty nie wychodzą z jednego węzła. I teraz zobaczcie, co musimy zrobić. Musimy sobie jak gdyby zaznaczyć siły w tych prętach, które przecięliśmy. Oczywiście siły wewnętrzne. To jest ważne. No i teraz zobaczcie. Zrobimy sobie to tak. To jest siła w pierwszym pręcie, pręcie 6, 7. Oczywiście musimy to zrobić po dwóch stronach przekroju. Dlaczego? No bo zobaczcie, nasz przekrój alfa-alfa podzielił nam de facto tą kratownicę na dwie części. Na część lewą i część prawą. I za chwilę będziemy układać równania, które będą mogły być osobne dla części lewej, osobne dla części prawej. Dlatego musimy zaznaczyć sobie te siły w prętach po jednej ze stron przekroju i po drugiej ze stron przekroju. To jest bardzo ważne. Ja to sobie to rysuję tutaj porządnie, żeby rysunek był czytelny dla Was. To jest dla mnie najważniejsze. O, tu mi się nie chce przesunąć, ale sobie przesunę.
Dobra. Tak. I to jest przekrój pierwszego pręta, prawda? O. Czyli rysuję to podobnie, jak rysowałem sobie w metodzie wycinania węzłów, prawda, w metodzie węzłowej, tylko że w metodzie węzłowej wycinaliśmy węzeł, prawda, i też te siły w prętach zaznaczaliśmy. Oczywiście takie zwroty, jak zaznaczyłem, dla tych, którzy oglądali mój pierwszą część kursu o kratownicach dotyczącą metody równoważenia węzłów, wiecie, że te zwroty sił jakby zakładają pręt rozciągany, prawda? Oczywiście to jest tylko założenie, wyliczenia pokażą nam, czy rzeczywiście ten pręt jest rozciągany, czy ściskany. I to jest N6, 7, nie? Czyli siła w pręcie N6, 7. No i to samo robię w kolejnym pręcie. I teraz patrzcie, ważna uwaga, bardzo ważna. Metoda Rittera pozwala wyliczyć siły w prętach wyrywkowo, czyli niekoniecznie musimy liczyć pół kratownicy, żeby wyliczyć siłę w żądanym pręcie. Ale co jest ważne? No, tak jak to było na przykład w metodzie węzłowej, gdzie żeby dostać się do jakiegoś pręta, w którym chcieliśmy wyliczyć siłę, to czasami musieliśmy policzyć kilka siły w kilku innych prętach, które de facto nie były przedmiotem zadania, prawda? Tutaj możemy wyliczyć sobie siłę w żądanym pręcie, czyli nie wiem, w poleceniu zadania będzie powiedziane wyliczyć siłę w pręcie o tym, prawda? No to my nie musimy wycinać węzła piątego, potem czwartego i dopiero wyliczać siłę w tym pręcie, tylko możemy po prostu zrobić przekrój Rittera, który będzie przekrojem o takim i od razu tą siłę w tym pręcie wyliczyć. Ale co jest ważne? Nawet jeśli my chcemy wyliczyć siłę tylko w jednym pręcie, to siły wewnętrzne musimy zaznaczyć we wszystkich prętach, czyli we wszystkich, które przecięliśmy. Bardzo częstym błędem studentów jest to, że wykonują przekrój Rittera, chcą na przykład wyznaczyć wyłącznie siłę w pręcie N6-7 i co? Więc oznaczają tylko i wyłącznie siłę w pręcie N6-7, pomijając te siły w pręcie N3-7 i N2-3, mimo że one też zostały przecięte. I to jest niestety błąd, który prawdopodobnie kończy zadanie. I tu mamy N3-7, czyli reasumując, każdy pręt, który przecięliśmy, musimy zaznaczyć w nim siły wewnętrzne. To jest bardzo, bardzo istotna kwestia. Dobra. Tak. Ostatnia siła w pręcie. Tak, kształty. Tutaj sobie jeszcze zrobię. Tak. Tak. Ok. No i mamy to. Tu jest N2, 3.
Czyli narysowaliśmy przekrój oraz narysowaliśmy siły wewnętrzne w tych prętach, które tym przekrojem żeśmy sobie przecięli. I teraz zobaczcie, mamy dwie części tej kratownicy. Mamy część lewą, czyli tą, która znajduje się po lewej stronie naszego przekroju, no bo ten przekrój podzielił tą kratownicę na dwie części, prawda? Część lewa, no i tutaj część prawa. Zobaczcie. Mamy zatem podzieloną naszą kratownicę na dwie części. Troszeczkę podobnie jak dzieliliśmy sobie w przegubie na przykład belkę albo ramę, prawda? Bardzo podobnie. Oczywiście jest to inny ustrój, aczkolwiek też mamy lewą część i prawą część. Teraz zobaczcie, jakie możliwości daje nam metoda Rittera, jakie równania nam daje do dyspozycji, z których możemy wyliczać no, niewiadome siły w prętach. Zobaczcie, mamy zestaw następujących równań. Pierwsze równanie to suma rzutów sił na oś x po stronie lewej przekroju równa się 0 i suma rzutów sił na oś x po stronie prawej przekroju równa się 0. Pierwsze równanie metody Rittera. Zobaczcie. Czyli zobaczcie, co możemy robić. Możemy osobno liczyć sumy rzutów sił na oś x z lewej i z prawej strony przekroju. Dlaczego tak jest? No, dzieje się tak z uwagi na to, że jeżeli mamy układ statyczny, no a kratownica wiemy, że jest ustrojem statycznym, no bo takie są jej założenia, to musi zachodzić równowaga pomiędzy siłami zewnętrznymi a siłami wewnętrznymi. No bo zobaczcie, siły zewnętrzne to u nas wyliczone wcześniej reakcje. Jakieś tam V1, H1. Oczywiście te reakcje wcześniej powinniśmy wyznaczyć i V4, prawda? I te równania mówią o równowadze sił zewnętrznych i wewnętrznych i z tych równań równowagi będziemy wyznaczać, prawda, wartości niewiadome sił w prętach, prawda? Idziemy dalej. Kolejne równanie to suma rzutów sił na oś Y po stronie lewej równa się 0 i suma rzutów sił na oś Y po stronie prawej równa się 0. Kolejne równanie. No i trzecie równanie. Dlaczego 3? No trzy równania, no bo jesteśmy na płaszczyźnie, więc ciało na płaszczyźnie ma 3 stopnie swobody, więc aby zachodziła równowaga, musi spełniać 3 równania równowagi. Dlatego również nie możemy w metodzie Rittera wykonać przekroju przez większą ilość prętów niż 3, prawda? No bo po prostu brakłoby nam równań równowagi. Mamy, jeżeli przetniemy płaszczyzną Rittera kratownicę przez 3 pręty, to mamy 3 niewiadome siły. Więc abyśmy mogli policzyć 3 niewiadome siły, potrzebujemy 3 równań. Dlatego przecięcie przez 4 pręty no, spowodowałoby sytuację, w której mielibyśmy 4 niewiadome, no a dalej 3 równania. Ważne. I teraz tak, suma momentów w dowolnym punkcie po stronie lewej równa się 0, no i jak i suma momentów w dowolnym punkcie po stronie prawej równa się 0, prawda? I teraz jeszcze jedna ważna rzecz. No i oczywiście możemy dowolnie korzystać z tych równań równowagi w celu wyliczenia siły w którymś z prętów albo we wszystkich, prawda, w zależności od tego, jakie mamy polecenia. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest tak zwane pojęcie punktu Rittera. Punkt Rittera jest to taki węzeł, taki punkt, no węzeł, bo przeważnie ten punkt się wiąże z lokalizacją węzła w kratownicy, który pozwala, pisząc równanie momentów, wyzerować dwie z trzech sił w prętach, które przecięliśmy. Teraz prosto mówię. Zobaczcie. Takim punktem Rittera jest na przykład punkt trzeci. Dlaczego? Bo jeżeli ja policzę moment w punkcie 3, prawda, na przykład po stronie prawej, prawda, to wtedy, zobaczcie, siła N37, jej kierunek tego wektora przechodzi przez punkt 3. No więc N37 razy zerowa odległość daje zerowy moment. Podobnie z wektorem siły N23. Kierunek tego wektora też przechodzi przez punkt 3, więc odległość jest zerowa, moment zerowy, prawda? Więc zobaczcie, licząc moment w punkcie 3, ja od razu wyzerowuję, wyrzucam z równania siłę N37 oraz wyrzucam z równania siłę N23. Co mi zostaje? Zostaje mi niewiadoma N67, którą od razu sobie wyliczę, prawda? Więc to jest tak zwany punkt Rittera, ponieważ zeruje dwie z trzech niewiadomych. No i tutaj drugim punktem Rittera będzie punkt siódmy, węzeł 7, prawda? Bo licząc moment w węźle siódmym, odległość wektora N67 od punktu 7 jest zerowa, jak i odległość wektora siły N37 w pręcie N37, w pręcie 37 jest również w odległości zerowej, no bo kierunek wektora przechodzi przez punkt 7, więc pisząc równanie momentu w punkcie 7, czy to po stronie lewej, czy po stronie prawej, no bo to, że punkt 7 jest po lewej, to nie znaczy, że my nie możemy liczyć momentów od prawej strony, to jest dowolność. Moment w tym punkcie liczony zarówno od siły N67, jak i od siły N37 daje nam 0, bo odległości są zerowe, więc te dwie siły z równania wyrzucimy, a wyliczymy sobie wartość siły N23, prawda? Więc to i to to są punkt 7, punkt 3 to punkty Rittera, ponieważ zerują dwie z trzech naszych niewiadomych. No i teraz co? No tyle teorii, bo tak naprawdę tutaj musimy sobie powiedzieć więcej w temacie praktyki, prawda? I teraz w kolejnych odcinkach kursu będę brał te zadania, które rozwiązywałem w pierwszym poziomie kursu, w pierwszej części kursu dotyczącego metody węzłowej i będę wyliczał, będę w tych zadaniach rozwiązywał, wyznaczał siły w prętach, tylko teraz używając metody Rittera. I pokażę Wam, że te wyniki są po prostu identyczne. No, to tak jakby potwierdzi, że to są metody alternatywne dla siebie, prawda? Więc teraz przechodzimy do zadań i po prostu biorę te zadania z pierwszej części kursu i rozwiązuję każde z nich przynajmniej jednym albo dwoma przekrojami metody Rittera.